Dzień dobry. Rozpoczynamy nasz webinar i dziś opowiemy Państwu o usługach i programie partnerskim, które oferuje Cloudsy. Dlaczego partnerzy są zainteresowani współpracą z Cloudsy? Jesteś specjalistą I T, ale nie pracowałeś jeszcze z chmurami? Nie podobają Ci się skomplikowane i niewygodne interfejsy? Twoje rozwiązania chmurowe nie spełniają oczekiwanych wyników finansowych? Cloudsy rozwiązuje takie problemy. Już teraz Cloudsy ma ponad dwustu aktywnych partnerów i ponad trzy tysiące klientów. Jakie modele współpracy z Cloudsy są możliwe? Jest ich trzy. White Label. Wdrażasz serwisy Cloudsy pod własną marką na naszej platformie. Twoi klienci mogą nie wiedzieć, że korzystają z usług Cloudsy. Panel sterowania będzie wystrojony w Twoim własnym stylu firmowym i nieść Twoje logo. Odsprzedawca. Ten model wykorzystuje zarówno naszą markę, jak i naszą platformę. Po prostu odsprzedajesz nasze usługi. Model agencyjny. Przyprowadzasz do nas klienta i otrzymujesz wynagrodzenie. Jesteś w zasadzie pośrednikiem między klientem a Cloudsy. Czym więc jest Cloudsy? Cloudsy to pakiet serwisów I T w postaci platformy I A S zaprojektowany i przygotowany specjalnie dla partnerów. I w ten sposób, aby partnerzy mogli efektywnie z niego korzystać i zarabiać na nim. Cloudsy posiada w swojej ofercie wiele usług, a mianowicie kompletną infrastrukturę I T w chmurze z możliwością elastycznych zmian w celu dostosowania do potrzeb klienta. Możliwość budowania infrastruktur hybrydowych, w których część znajduje się na własnych zasobach klienta, a część w chmurze. Służbę odzyskania danych w przypadku awarii. Licencjonowanie oprogramowania Microsoft S P L A. Służby tworzenia kopii zapasowych. Magazyn do przechowywania danych, w tym kopii zapasowych, obiektów, dokumentów, et cetera. Cloudsy nie tylko zapewnia pełen zakres usług I A S w chmurze, ale także oferuje bardzo korzystny program partnerski. Dla naszych partnerów przygotowaliśmy najlepsze warunki, w tym możliwość pracy zarówno w modelu agenta, jak i na zasadzie schematu White Label. Możliwość korzystania z bezpłatnych zasobów, I T schowek na swoje potrzeby lub demonstracje. Więcej niż dwudziestoprocentowa prowizja dla partnerów.
Okres testowy odpowiadający wymaganiami partnera. Premie i bonusy dla pracowników partnera. Dodatkowo można liczyć na wspólny marketing, generowanie leadów, własny wystrój panelu sterowania i tak dalej. Jeszcze raz chcemy podkreślić, że program partnerski i warunki, które oferuje Cloudsy, mają na celu pełne wsparcie i kompleksową pomoc dla partnerów. Owszem, nasz program partnerski pozwala partnerom zarabiać więcej, otrzymywać wsparcie przedsprzedażowe i klientów potencjalnych od Cloudsy. A propos, możemy również zapewnić całodobowe wsparcie techniczne dla Twoich klientów, czyli wykonywać pełny cykl prac związanych z obsługą klienta w imieniu partnera. Przyjrzyjmy się teraz usługom, które oferujemy i jak są one skonstruowane. Platforma Cloudsy jest w pełni klastrowalna i odporna na awarie. Usługi są umieszczone na klastrach, co oznacza, że w przypadku awarii któregokolwiek węzła, maszyna wirtualna zostanie automatycznie uruchomiona na dostępnym węźle. Wszystkie elementy infrastruktury są zdublowane i mają cross-backup, co minimalizuje ryzyko przerwy w pracy lub utraty danych. Do użytku z maszynami wirtualnymi oferujemy trzy rodzaje dysków wirtualnych, umieszczonych w magazynach dyskowych z gwarantowanymi wskaźnikami wydajności. Są to dyski Super, maksymalnie trzydzieści tysięcy I O P S i Standard, maksymalnie dziesięć tysięcy I O P S, przeznaczone do obliczeń i typowych zadań oraz archiw, dyski wolniejsze do tworzenia kopii zapasowych i archiwizacji, maksymalnie tysiąc I O P S. Maszyny wirtualne mogą mieć systemy operacyjne zarówno Windows, jak i Linux. Usługa podstawowa to Elastic Cloud. Moc obliczeniowa do tworzenia, hostingu i wykorzystania elementów infrastruktury I T, maszyny wirtualne, dyski, sieci i usługi sieciowe oraz opcje dodatkowe z opłaceniem faktycznego wykorzystania każdego elementu z osobna. Innymi słowy, nie przydzielamy stałej puli zasobów, a ty korzystasz tylko z tych zasobów, które są ci w danej chwili niezbędne, z możliwością dynamicznej zmiany w razie potrzeby. Można również dedykować zmiany programowo, ponieważ istnieje A P I dla tej usługi. Główne operacje są zautomatyzowane i odbywają się przez nasz panel sterowania, gdzie możesz samodzielnie zarządzać ustawieniami, wykonywać niezbędne operacje, zmieniać konfiguracje, dodawać dyski, korzystać z usług sieciowych i tak dalej.
W panelu sterowania umieściliśmy wszystko, czego potrzebujesz. Serwis pozwala na korzystanie z własnej biblioteki plików, w tym obrazów I S O. Każdą maszynę wirtualną da się podłączyć do backupów osobno, co jest opcjonalną dopłatą, i określić głębokość przechowywania. Opłaty są naliczane za minutę. Opracowaliśmy kalkulator, w którym możesz wybrać odpowiednią konfigurację w oparciu o swoje potrzeby, dodać dodatkowe opcje i od razu zobaczyć całkowity koszt. Cena może być podana za dzień, jak również za miesiąc lub za godzinę. Koszt może być obliczony dla pojedynczej maszyny wirtualnej lub dla kilku maszyn wirtualnych. Po obliczeniu możesz stworzyć potrzebną konfigurację lub pobrać plik Excel, aby przekazać je swojemu klientowi. Dla Elastic Cloud oferujemy trzy rodzaje maszyn wirtualnych: podstawowe, uniwersalne i wydajnościowe. Podstawowe maszyny wirtualne są przeznaczone do lekkich obciążeń i nadają się przede wszystkim do prostych operacji i testowania. Tego typu maszyny wirtualne mogą być wykorzystywane na przykład do hostowania MikroTik wirtualnych routerów, serwerów D N S lub do innych prostych zadań. Są one umieszczone na serwerach z procesorami typu Intel Xeon R, C P U E pięć dwadzieścia sześć trzydzieści i dla maszyny wirtualnej zostaje przydzielone nie więcej niż pięćdziesiąt procent rdzenia procesora. Takie maszyny wirtualne mają niski koszt. Maszyny uniwersalne i wydajnościowe nadają się raczej do standardowych zadań i tam, gdzie wymagane są już poważne obliczenia. Znajdą się one na platformie o wyższej wydajności, przy czym uniwersalnym maszynom wirtualnym zostaje przydzielone do pięćdziesięciu procent C P U, natomiast wydajnym maszynom wirtualnym gwarantowane sto procent rdzenia C P U. Tego typu maszyny mogą być wykorzystywane do typowych zadań, hostingu serwerów internetowych, baz danych, usług terminalowych i tak dalej. Jak już wspomniano, zarówno Linux, jak i Windows mogą być używane jako systemy operacyjne w M W. Licencja na Windows Server jest już wliczona w koszt maszyny wirtualnej. Przygotowaliśmy typowe szablony maszyn wirtualnych, dzięki czemu można szybko utworzyć potrzebną maszynę. Możliwe jest również podłączenie backupu osobno dla każdej maszyny wirtualnej. Jest to opcjonalna płatna opcja z możliwością wyboru okresu przechowywania dwa, siedem, czternaście lub trzydzieści dni. Rozwinę jeszcze trochę temat kosztów dysków i kopii zapasowych. Jak powiedziano wcześniej, w panelu sterowania można włączyć automatyczne tworzenie backupów dla każdej maszyny wirtualnej odrębnie. To jest, można oddzielnie tworzyć kopie zapasowe tylko tych maszyn, które są potrzebne i ustawić różne okresy przechowywania. Pobieramy stałą opłatę za instalację i dodatkowo obliczamy koszt w zależności od rozmiarów dysków, które są podłączone do tej maszyny wirtualnej.
Ważne! Tworzy się backup wszystkich dysków podłączonych do maszyny wirtualnej. Jak wspomniano wyżej, oferujemy trzy rodzaje dysków: super, standard i archiw. Wydajność i koszt zależą od rodzaju i pojemności dysków. Ważną rzeczą, na którą należy tu zwrócić uwagę, jest to, że im większa pojemność podłączonego dysku, tym mniej kosztuje jeden gigabajt. Dysku archiw nie da się użyć jako dysku systemowego M W. Ogólnie rzecz biorąc, powinny one być stosowane tylko do tworzenia kopii zapasowych lub do przechowywania rzadko używanych danych. Zatrzymajmy się jeszcze trochę nad tym, jak zorganizowane są rozliczenia. Naliczamy opłaty za komputer, czyli maszynę wirtualną jako zestawu C P U i RAM, dyski, systemowy i wszystkie dodatkowe, publiczne adresy I P i dodatkowe usługi sieciowe, backupy, opcjonalnie. W każdej chwili możesz zatrzymać rozliczanie bezpośrednio w panelu sterowania. Ważne! Po zatrzymaniu naliczania opłaty za komputer zostają zatrzymane i maszyna wirtualna też. Nie będzie można się z nią połączyć. Aby uruchomić maszynę i zacząć z nią pracować, należy najpierw wznowić billing. Chcemy podkreślić, wszystko to się robi samodzielnie w panelu sterowania, bez konieczności kontaktowania się z pomocą techniczną. Dla wygody naszych partnerów opracowaliśmy dodatkowe funkcje w panelu sterowania. Jedna z wygodnych cech to możliwość przełączania dodatkowych dysków pomiędzy maszynami wirtualnymi. Można na przykład stworzyć jeden dysk dodatkowy, umieścić na nim dystrybucję lub kopie zapasowe i przełączać się między różnymi maszynami. Korzystanie z serwisów sieciowych jest również poręczne w panelu sterowania. Istnieje możliwość tworzenia sieci wirtualnej, zarządzania nią, dodawania publicznego adresu I P, podłączenia nowych maszyn wirtualnych do sieci, tworzenia reguł N A T i tym podobnych. Możliwe jest również wykonanie snapshotu każdej maszyny wirtualnej. Zapisuje się bieżący stan maszyny, co może służyć do zabezpieczenia wprowadzenia ważnych zmian. Jeden zachowany przez siedem dni snapshot jest dostępny bezpłatnie. Wygodne dla partnerów jest również tworzenie klientów w konsoli i przekazywanie do niego zasobów z różnymi poziomami dostępu. Na przykład, aby mógł pracować z maszyną wirtualną, ale nie miał możliwości zmiany konfiguracji lub podłączenia nowych usług. Wszystkie te operacje wykonywane są w panelu sterowania, więc nie ma potrzeby zgłaszania się do pomocy technicznej. Ogólnie rzecz biorąc, funkcjonalność konsoli jest wystarczająco duża, aby wykonać wiele niezbędnych operacji, a dla partnerów zaimplementowaliśmy wiele przydatnych funkcji dodatkowych.
Chcielibyśmy osobno opowiedzieć o możliwościach A P I. A P I istnieje i może być dostępne na żądanie. Kluczowe procedury, które można dokonać przez A P I, to tworzenie, usuwanie, włączanie i wyłączanie maszyn wirtualnych, tworzenie, usuwanie sieci wirtualnych i łączenie z nimi, zmiana rozmiaru dysków, montowanie, odmontowanie dodatkowych dysków, włączanie, wyłączanie billingu na żądanie lub na określony czas, tworzenie backupów i snapshotów i odtwarzanie z nich oraz wielu innych. A na koniec naszego webinaru kilka słów o serwisie magazyn S trzy. S trzy to sposób przechowywania danych, obiektów, w którym każdy umieszczony obiekt ma swój unikalny identyfikator. W ramach magazynu obiektów nie ma ograniczenia pojemności, co oznacza, że magazyn jest elastycznie skalowany. Nasz magazyn jest całkowicie kompatybilny ze standardem S trzy, czyli można z nim pracować poprzez standardowe metody A P I dla S trzy. Generalnie magazyny obiektów są używane do przechowywania kopii zapasowych, prawie wszystkie programy do tworzenia kopii zapasowych są kompatybilne z S trzy, lub do przechowywania treści multimedialnych, zdjęć, filmów, dokumentów z kontrolą wersji. Nie ograniczamy w żaden sposób ilości danych, nie liczymy też ruchu, ani liczby żądań wgrywania i dostępu do obiektów. Dostęp odbywa się poprzez S S L, wymaga jedynie otwartego portu czterysta czterdzieści trzy i nie wymaga ustawień firewalla. Cena usługi to zaledwie dwadzieścia pięć tysięcznych euro za jeden gigabajt miesięcznie. Proszę wyobrazić sobie niewielką firmę działającą w branży nieruchomości. Zatrudnionych jest ponad stu pracowników. Odbywa się stała praca z bazą danych klientów, obiektów nieruchomości i tym podobnych. Firma działa siedem dni w tygodniu. Mają kompletny bałagan w zakresie infrastruktury I T. Wszystkie komputery pracowników mają dwa interfejsy sieciowe. Nie ma wyraźnej topologii. Serwis, z którymi współpracują, jest na jednej sieci, pracownicy siedzą na drugiej. Baza danych znajduje się na wolnym starym serwerze, który ma niską wydajność. Pracownicy marudzą i narzekają. Zarząd beszta adminów, którzy próbują to wszystko jakoś poprawić. Ale przez wszystkie ubiegłe lata powstało takie rozbieżne zoo sprzętu i problemów, że trudno zrozumieć, jak to wszystko uporządkować. Zarząd postanowił sobie za cel, aby jakoś to usprawnić, zwiększyć wydajność, zminimalizować inwestycje w nowy sprzęt. Ostatecznie pomogło rozwiązanie hybrydowe. Część infrastruktury przenosi się do chmury, pozostaje tylko to, co jest potrzebne lokalnie w biurze, drukarki i tym podobne. A D, serwer terminalowy dla pracowników oraz cała komunikacja zostają przeniesione do chmury. Skonfigurowane zostaje połączenie między biurem a chmurą. Co z tego mamy? Dyski S S D i nowa wersja S Q L w infrastrukturze dostawcy. Dobry przyrost wydajności około czterdzieści procent.
Dostęp do terminala jest stabilny, pracownicy nie narzekają, a cała pojemność jest redundantna po stronie centrum danych, bo dostawca ma tam klaster, redundancję, N plus jeden i tak dalej. Nie trzeba kupować nowych serwerów, licencji, dodatkowego sprzętu. W rzeczywistości zaoszczędzono ponad połowę kosztów. Jednym z klientów jest firma outsourcingowa, świadcząca usługi księgowe i sprawozdawcze jako serwis dla różnych organizacji. W tej branży szczytowe obciążenie infrastruktury I T występuje w pewnych okresach przygotowania i dostarczania raportów. Aby nie rozbudowywać lokalnej floty serwerów fizycznych i uniknąć marnowania zasobów, zdecydowano się na wykorzystanie chmury. Najpierw zbudowano infrastrukturę hybrydową. Część zasobów przeniesiono do chmury, następnie przeniesiono resztę. W efekcie brak inwestycji w sprzęt, brak marnowania sprzętu w dniach pozaszczytowych, zmniejszanie lub zwiększanie zdolności produkcyjnych w razie potrzeby. A P I pozwala na stworzenie harmonogramu, w którym zasoby zmieniają się w zależności od potrzeb. Obniżono koszty I T w firmie i pozwolono na ich efektywne wykorzystanie. O naszych serwisach możemy mówić bardzo długo. W webinarze po prostu nie mamy czasu na pokazanie wszystkiego, więc proponujemy przetestować nasze serwisy. Jest to bezpłatne dla Ciebie i Twoich klientów. Aby rozpocząć test, wystarczy zarejestrować się w konsoli. Wszystkie usługi będą od razu dostępne. A jeśli masz pytania, napisz do nas. Kontakty są podane na ekranie. Z przyjemnością odpowiemy. Dziękujemy i zapraszamy!